Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie otwieramy paczuszkę numer siedemnaście, no szesnaście. No to nie przedłużając, przechodzimy. Teraz sam nie wiem, co jest. O, kolejne wrotki. Na razie to wygląda tak. Widok, tu jest też otwierana klapa. A końcowo to wygląda tak. Wygląda, wygląda to troszkę... Chyba to jest taki czołg, w którym prze, przewożono te. Ale nie wiem. Piszcie w komentarzu, czy zgadłem. I ja się z wami żegnam i cześć!